Bo ten zbiornik u mnie w łazience to było zgodnie z...
Odcinek 10. Mówisz, że masz dużo notatek do tego odcinka?
No, kurde, fajnie by było, jakbyś mnie nie zagadał.
No. Jak osiągać swoje cele? Kontynuacja. Cześć, witajcie w 10. odcinku RTCK Show poświęcony tematowi osiągania celów. W poprzednim odcinku mówiliśmy o postanowieniach, dlaczego nie warto ich robić i co robić zamiast postanowień, a dzisiaj o celach, czyli jak wreszcie przekuć te postanowienia w rzeczywistość, czyli w
Jak zwykle szczypta humoru i moc wiedzy od naszego
prowadzącego Michała,
oraz współprowadzącego mnie.
czyli Piotra. Ostatnio pamiętam, że zaniedbałem przedstawienie ciebie. Ty mnie w odcinku siódmym, w siódmym odcinku przeszło ci po jeju, to przez te odcinki przez 3 dni się działo.
Ale zapomniałem ci o tym już po 3 dniach. Po 3 dniach już miałeś wybaczone. Tak, po 3. Smutek i zgryzota.
Andrew, are you excited for pre-kindergarten?
Yes.
Why?
I don't know.
Are you going to miss your mom?
No.
No? <laughs> Oh, don't cry. Are you?
Moi drodzy, Piotr jest dlatego tak mnie zmurowało w poprzednim odcinku, że bardzo trudno mi zacząć definiowanie ciebie, bo jesteś człowiekiem orkiestrą.
Nie tłumacz się, nie tłumacz się. Nie. Belgami rzuca.
Ja nie wiedziałem, że ty masz tyle lat. Ja nie wiedziałem, że ty byłeś w wojsku w 1900...
No, ja jestem po 60 już teraz.
<laughs> Ja nie wiedziałem, że ta broda to rzeczywiście prawdziwa broda.
Ale nie, zygasz do mnie, ale czy znasz jakichś 60-latków, znasz w podobnym wieku?
Wyglądamy jak rówieśnicy. Naprawdę. Nie, wyglądamy jak <laughs> rówieśnicy.
Piąteczka.
No więc
Nasza przyjaźń nabiera w tym odcinku rumieńców.
1, 2, 3, go.
tak, dlatego Piotr, nie dość, że jest tak jak ja, 30-latkiem, zawsze inspirujesz mnie, masz wspaniałego
Jedziemy, jedziemy. Nie, zaczynam się wstydzić, kurde, o co ci chodzi? Czekaj, ale masz wspaniałego.
<laughs> Instagrama, na którym wrzucasz inspirację każdego dnia.
<laughs> Nie. Ty, bo bardziej najwyżej miczu wytnie, nie?
No właśnie.
No. W dzisiejszym odcinku to Michał opowie wam wyjątkowo teoretyczną część, do której ja zrobię tylko delikatne, pieprzne wtręty.
Okej. <laughs> Słuchajcie.
Jak osiągnąć swoje cele?
Pikantne, tak jak twój dzisiejszy obiad, który czeka w naszej kuchni.
Po pierwsze, wypiszmy wszystko to, co chcemy osiągnąć, czyli wylejmy z naszej głowy te rzeczy, o których myślimy.
Tak.
Chodzi o to, żeby wypisać wszystkie rzeczy, które mamy w głowie po to, żeby nie pominąć tego, co najważniejsze dla nas i żeby z tych rzeczy, które wypiszemy, wyeliminować to, co zbędne, czyli potrzeba nam umiejętności priorytetyzowania.
Tak.
To trudne słowo, priorytetyzowania.
Mhm. Tak.
Umiesz szybko powiedzieć priorytetyzowanie?
Priorytetyzowanie, priorytetyzowanie.
Czyli wypisujemy wszystko, co chcemy zrealizować, tak?
Nie umiem szybko.
Ale to jest to, co mówiłem w pierwszym odcinku, czyli avoid at all cost list. Stworzysz taką strategię, co Warren Buffett powiedział swojemu tam pilotowi.
Tak. Tak, bardzo mi się to spodobało.
On go pyta, jak osiągnąć to, co chce osiągnąć.
Niewiele rzeczy mi się podoba z twoich... Tak.
Wypisz te wszystkie rzeczy.
Tak.
Wybierz z tych wszystkich rzeczy tylko 5, przepisz je na osobną kartkę, a te, które ci zostaną, zostaw na tej kartce i powiedz, napisz, że unikaj tego za wszelką cenę.
Tak. Świetne to jest. Tak. Spal. Połknij.
Chodzi o to, że często to, co nam przeszkadza w realizowaniu celów, to jest nadmiar spraw.
Tak.
Czyli bierzemy na siebie zbyt wiele.
Przytłoczenie.
No i po prostu skupmy się na tej jednej rzeczy naraz, to mówiąc tak wprost. To jest takie proste, ale mamy tak trudność z tym, bo cały czas mamy w głowie ten shiny object syndrome, że ja muszę cisnąć wiele rzeczy naraz, bo coś mi tu ucieknie, tu mi ucieknie.
Wiele wątków, nie? Tak. I nic nie zrobię.
Czytaj jedną książkę naraz, no nie? Ale przeczytaj ją, wchłoń, zasymiluj i wydal w postaci efektów.
Wszystko to ci mówi, że masz już lekko z górki.
Dokładnie. Pięknie to ująłeś. Będę cię cytował dzieciom, wnukom.
Więc miej taką listę rzeczy, których się skupiasz i rzeczy, które unikasz za wszelką cenę. To nawet nie jakieś nie wiadomo jakie nowe rzeczy, propozycje współpracy nas rozpraszają, tylko te nasze cele, które chcemy realizować równocześnie.
Mhm. Tak.
Multitasking nie działa.
Nie działa.
Wszyscy już to mówią teraz, że robienie wielu rzeczy naraz jest nieskuteczne.
Tak.
Sekwencyjnie. Przekuj, to jest kolejny punkt, te cele, które mamy na tej liście, te postanowienia, te rzeczy, bo niekoniecznie to są cele, w 66-dniowe właśnie cele. Dlaczego 66-dniowe?
Bo nawyki buduje się w 66 dni.
Średnio, czyli jeżeli mamy 2 miesiące na zrealizowanie czegoś i będziemy to robić codziennie, to wykształca nam się w nas nawyk
Tak. Czyli automatyzacja.
dyscypliny. Czyli możemy robić coś na automacie.
Tak.
Że się zastanawiam, co ja dzisiaj mam zrobić. Jeżeli moim celem jest schudnąć 5 kilo przez 2 miesiące, a robię codziennie 20 minut rozgrzewki rano, ćwiczeń, no to to już potem po 20 tam dniu już dla mnie jest naturalne, że to robię, a po 66 dniu stwierdzam, że kontynuuję to dalej do końca roku i cisnę dalej.
Tak. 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 Dokładnie. Już się budzisz, nie zastanawiasz, czy cisnąć.
Buduję. No właśnie.
Po prostu budzisz się w czasie trzeciej pompki.
Jeżeli Dobrą radą jest rada z książki Finish. Chodzi o to, żeby podzielić swój cel na pół. O! Jak to?
Na pół?
Po prostu wziąć siekierkę i fu! Na pół podzielić swój cel.
No.
Dokładnie na pół. Chcesz przebiec maraton?
Mhm.
Przebiegnij półmaraton.
O, to ciekawe.
Chcesz schudnąć 10 kilo?
Na początek.
Wyznacz sobie 5.
O kurka.
Chcesz nagrywać 2 filmy w tygodniu? Zacznij od jednego.
Ulga, zanim się coś zrobi, to już jest ulga.
Ulga i urealnienie naszych oczekiwań.
Mhm.
Jeżeli sobie postawimy coś takiego, że mam robić 2-3 filmy tygodniowo, to skazujemy się na porażkę, bo jest to za duże tempo, żeby utrzymać przez dłuższy czas.
Mhm.
To właśnie o to chodzi, żeby przez dłuższy czas mieć systematyczność.
Mhm. Tak.
Więc wyznacz sobie taką systematyczność, którą jesteś w stanie utrzymać przez najbliższy rok, przez najbliższe 2 lata, mimo różnych wydarzeń życiowych.
Tak.
Bo to często nie bierzemy pod uwagę, myślimy, że w warunkach laboratoryjnych będziemy realizować swoje cele.
Tak.
A ile rzeczy nam wchodzi nagle, które weryfikują to wszystko.
Mhm.
Więc sobie taki daj cel minimum, po prostu podziel swój cel pierwotny przez pół.
Tak, tak.
Jak już wyznaczysz ten cel, podzielisz go przez pół, zrealizujesz go w 2 miesiące,
Mhm. Mhm. Coś tu się wydarzy zaraz.
to to zapomnij o swoim celu i skup się na procesie.
Gdzie to jest?
Nie, może jeszcze raz, bo to musi być dobitne. Jak już ustalimy, co chcemy zrealizować, realny cel, podzielimy przez 2, zapomnij o tym celu.
Tak.
To jest kolejny punkt. Zapomnij o swoim celu.
Ale to jest po 2 miesiącach czy przed?
Nie, od razu wyznaczasz i zapominasz o tym celu.
Aha. Mhm.
Gdzie jest haczyk?
Ja wiem.
No.
Przyjemność jest ze wspinaczki, a nie ze samego włażenia na szczyt.
Tak, co trzeba zrobić, żeby wejść na szczyt? Zrobić krok do przodu.
Tak.
Wspiąć się do góry. Jeden ruch ręki za drugim ruchem ręki.
Tak.
Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left.
Chodzi o to, żeby zapomnieć o celu i skupić się na procesie, który do tego celu prowadzi. Czyli na codziennych czynnościach, bo to, jeżeli jest często tak, że nasz cel może nas przytłaczać.
Ciekawe.
Powinien być dla nas oczywiście jak magnes, nie?
Mhm.
Że jest to tak, nas ciągnie do tego. Ale jeżeli cały czas mamy na przykład wywieszoną na ścianie sylwetkę kulturysty, nie?
Czy ja nagrywam dźwięk? Tak.
Arnolda, jak w ostatnim odcinku.
Tak.
No i patrzysz na siebie w lustrze, patrzysz na to i myślisz, kurczę, nie działa, nie widzę efektów.
Tak, tak.
To łatwo się poddać. A jeżeli sobie będziemy robić taką checklistę na każdy dzień, tak zwane striki, że mogę sobie odhaczyć łańcuch powodzeń, no to już jest to bardziej motywacyjne, że odhaczyłem sobie dzisiaj, zrobiłem dzisiaj, zrobiłem dzisiaj, zrobiłem dzisiaj.
Tak. Tak. Mhm. Czy...
Czyli proces, który ci doprowadzi do tego celu. Kolejny punkt to znalezienie przestrzeni na realizację tych codziennych czynności. Dla przykładu, jeżeli chcesz codziennie rano ćwiczyć te 20 minut, zrób przestrzeń.
Tak. Tak.
Wyeliminuj dystraktory, czyli wszystko, co ci może przeszkodzić do realizacji tych celów, no nie?
Tak.
Czyli eliminuj, zanim dodasz.
Na początku wyeliminuj to, co można wyeliminować, to, co możesz zautomatyzuj, w sensie w takiej kolejności. A jak nie jesteś w stanie zautomatyzować, czyli nie wyręczyć się kimś, w cudzysłowie, No to deleguj.
I to chodzi o różne sfery twojego życia.
Tak.
Czy to na przykład właśnie bajzel w szafie, bajzel na biurku, czy relacje.
Tak. Pilot do telewizora. Ja zawsze deleguję.
O.
Tak. Dzieciom.
Delegujesz pilot? Aha.
Żeby przyniosły.
A, myślałem, że wyłączyły program i musisz oglądać ich bajki.
Nie. Znaczy oglądam z nimi czasem.
A. Następny krok to jest właśnie pierwszy krok.
Co to znaczy?
Czyli żeby mieć jasność co do tego, już tak, masz przestrzeń do tego, żeby działać, no to zacznij działać.
Aha. Czyli jak ograniczyłeś przez pół, tak? Tak.
A jak? Zrób ten pierwszy krok.
Dokładnie.
Czyli nie planuj zbytnio w przód, tylko zrób pierwszy krok.
Tak.
Jaką najmniejszą czynność możecie zrobić dzisiaj, aby przybliżyć się do waszych celów?
Ale pytasz mnie, czy to jest retoryczne pytanie?
Jedna pompka? No, pytam naszych widzów.
Aha, państwa.
Are you talking to me?
To ja nie odpowiadam.
Tak, ale też pytam ciebie. Mhm. Czyli właśnie, do różnych celów się dotyczy, no nie?
Jaką najmniejszą rzecz
Jedna najmniejsza rzecz. Dajmy na to, chcesz...
mówić po mandaryńsku?
To co możesz zrobić pierwszego, żeby zacząć mówić po mandaryńsku?
Otworzyć Google Translate i zapytać, jak jest po mandaryńsku, chodźmy już na obiad.
我们现在去吃饭。
Albo kupić mandarynkę i postawić ją na środku biurka, żeby ci przypominała o twoim celu.
Wędka, nie ryba.
No, ale jeszcze mniejsza rzecz, no to wejść na przykład właśnie w Google i wyszukać słownik mandaryńskiego.
Albo Quizlet i tam znaleźć sobie classroomy z mandaryńskim.
Mhm. Mhm. Proszę. Mnóstwo różnych drobnych kroków, ale miej jasność, co wykonasz.
No nie?
Nie?
A później zaplanuj, że...
A potem już idzie dalej.
Mhm.
Potem zaplanuj przestrzeń na realizowanie tej nauki. Czyli, kolejna rzecz, wyznaczaj bloki czasu, w których będziesz realizował swoje cele. Bloki czasu to są takie, my mamy w RTCK takie deep worki, czyli wpisane w kalendarz bloki czasu, kiedy pracujemy nad daną rzeczą.
Mhm. Mhm.
Jest to tak jakby spotkanie z inną osobą, tylko z samym sobą.
No.
Tak jak się spotykamy z kimś, masz umówioną wizytę u lekarza, u fryzjera, czy też spotkanie z kimś, jesteś zawsze, nie?
Mhm. Mhm.
Chyba że o dzisiejszym obiadzie zapomniałeś. Się umówiłeś na obiad. Ale jeżeli ustawisz sobie w kalendarzu taki czas pracy nad swoim celem, to traktuj to tak samo poważnie, jak spotkanie z kimś innym.
Grzegorz, wybacz. Mhm.
Spotkanie z samym sobą, nauka mandaryńskiego. Mandarynka będzie tematem przewodnim tego odcinka. Czyli na pomarańczowo sobie tworzysz taką planszę, blok czasu mandaryński o godzinie 18 do 18:30.
No tak, bo w Google Kalendarzu można jeszcze kolorek sobie dołożyć. Tak. Nie, nawet krócej, bo to jak sobie zrobisz po 30 minut, no nie.
Mhm, dokładnie, ale chodzi o systematyczność. No i spuentuję ten odcinek tym, żeby przyjść na to spotkanie umówione z samym sobą i trzymać się tego terminu. Powtarzać to, przychodzić cały czas na to, co sobie zaplanowałeś.
Mhm.
Nie szukać wymówek, nie?
Mhm.
Czyli z automatu zacząć działać poprzez te nawyki.
Mhm. Mhm. Wyczytałem sobie coś takiego, jak ty mówiłeś w ogóle o tym planowaniu, o osiąganiu celów, to pierwsze znalazłem informację, że rzeczywiście jedni planują, ale inni liczą na flow.
Mhm. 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 Mhm.
Ja niestety do nich należę i to jest nasza bolączka też naszych RTCK Show.
Że niestety?
Tak, że są ci, którzy wyznaczają cele i ci, którzy liczą na flow.
Mhm, mhm.
Czyli przychodzą i mówią, a jakoś to będzie dobra, to zaczynamy nagrywać i jestem gotowy.
Mhm. A, okej.
Czasem to wychodzi.
Tak można jechać, ale na krótkim odcinku.
No właśnie, ale jeżeli chcemy mieć proces, który się sprawdza na dłuższą metę, to jednak trzeba tę okazję do flow stworzyć.
Tak. Poplanować. No nie? O, pięknie to powiedziałeś.
No. Gdy nie zaplanujemy sobie tego czasu na flow, no to nie będzie flow, bo przyjdzie ci inne flow.
Bo wytłumaczyłeś mi jedną rzecz. Ja często bazuję na flow i mam dzieciaczki w edukacji domowej.
Mhm.
Pozdrawiam was, dziewczyny. I bazowanie na flow kontra wyznaczanie celów i blokowania czasu, tak jak ty powiedziałeś, kończy się na tym, że przychodzi moja Kasia, żoneczka moja wczoraj i mówi tak: pouczycie się jutro informatyki z Gabrysią?
Mhm. Mhm.
Kończy się semestr, a jesteście po jednej lekcji.
Mhm.
Bo po jednej lekcji ja byłem zajarany i mówię, ty, po co będziemy ustalać jeden dzień?
Mhm. No właśnie. No.
Na pewno znajdziemy na to czas.
Jak liczysz na swoją ochotę, to nie licz.
Dokładnie. <laughs> No to nie licz.
Są te takie struktury, struktura dnia. Możemy sobie zaplanować właśnie czas na poranne nawyki, na te deep work, na powrót do domu i na te ćwiczenie mandaryńskiego.
Tak. Tak. Tak.
Jeżeli ktoś powie, no dobra, chcę sobie zaplanować, ale ja nie chcę być w ramach jakichś, nie?
Tak.
Ja chcę mieć wolność, spontaniczność. No ale zaplanuj sobie czas na tą spontaniczność, no nie?
Wiesz, co mi się kojarzy? Zablokuj sobie czas na spontaniczność, na to flow, no nie?
Mhm. Mhm, mhm.
W sensie młodych ludzi, którzy grają na jakichś instrumentach, oni by chcieli od razu improwizować, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale jak improwizować, to myślą sobie, kurde, wyjdę na scenę i po prostu zagram takie solo, że wszyscy wyskoczą z butów.
Mhm.
Oh no.
Ale mistrzowie jazzu mówią, że najlepsze improwizacje to są te zaplanowane, te nauczone, te wyćwiczone, nawet te takie kotwice tej improwizacji, żeby dobrze ustalić, a pomiędzy nimi rzeczywiście możesz się puszczać i coś grać i wtedy rzeczywiście jest czas na flow, no nie?
Mhm. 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 Tak. No. No.
Ale jest tych dwóch zawodników, jeden nazywa się dr Edwin Locke, a drugi nazywa się dr Gary Latham, no nie?
Mhm.
I oni napisali tak. Co sprawia, że jedni osiągają swoje cele, a inni nie? I oni mówią tak, 5 rzeczy. Pierwsze to jest precyzja, to mówił Michał o tym, no nie? Że trzeba wyznaczyć te cele
Mhm. Dokładnie mieć klarowność, co chcesz osiągnąć.
dokładnie, no nie? Drugie to jest challenge, no nie?
Mhm. Jakieś wyzwanie takie, które sobie dajesz.
Drugie to jest tak, ponieważ wielu ludzi wyznacza sobie cele, ale one nie są dla nich atrakcyjne, no nie?
Mhm. No.
Nie, nie są atrakcyjne.
Nie są na tyle dyskomfortowe, że nie motywują cię i nie pobudzają, no nie?
Tak, że nie masz tego dreszczyku emocji, to są tacy...
Takie, a, osiągnę, nie osiągnę, nic się w moim życiu nie zmieni.
A oni mówią tak, że w 90% przypadków do sukcesu nie wystarcza rozpisanie celu.
Mhm.
No nie? Że zwykle powinno to tak zwane ryzyko być pomiędzy 50 a 80%.
Mhm.
To znaczy, Czy mi się to uda, czy mi się nie uda, to jest to 50%, czyli jak rzut monetą, a 80% to jest tak, że zwykle ludzie mówią, no nie, że to jest takie łatwe, że tracimy motywację, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I teraz jeśli ten cel mieści się pomiędzy 50 a 80% szans na wykonanie, to wtedy ludzie mają ten dreszczyk emocji.
Mhm. Mhm, tak.
Boże, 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 Boże!
Wreszcie miałem ciarki.
Jak to mierzyć? Nie mam pojęcia.
<laughs> Zapytaj siebie właśnie, czy dany cel powoduje u ciebie stres.
No nie? Ale to jest dla mnie ciekawe rzeczywiście, no nie?
Jeśli powoduje u ciebie stres związany z jego realizacją, to już jest dobry kierunek.
No.
Pytanie, czy kroczysz tą granicę stresu, że cię paraliżuje i nie chcesz działać.
Tak.
Wyznacz właśnie tą różnicę, że zaczynasz działać, ale czujesz emocje. I też warto sobie uświadomić, że niekoniecznie realizacja celów zależy tylko od nas, bo cele zależą też od okoliczności zewnętrznych.
Uda się, czy się nie uda? Mhm.
Na przykład chcesz napisać książkę i sprzedać, żeby była bestsellerem.
Tak.
Nie masz na to wpływu, czy będzie bestsellerem, masz wpływ na to, czy napiszesz tą książkę.
Tak. A, no właśnie, no właśnie.
Pisząc książkę, stwarzasz okazję do tego, żeby była bestsellerem. Jeżeli nie napiszesz, to w ogóle nie ma okazji, że jest bestsellerem.
Tak.
No nie?
No tak.
Więc chcesz, żeby była książka bestsellerem, skup się na napisaniu, na procesie.
To jest jak... Tak.
Znowu odnosimy się do tego.
Tak. To jak w tym kawale, nie? Panie Boże, Panie Boże, żebym wygrał milion w totka.
Hublos, jełopie.
I ci mądrzy panowie mówią też tak, że ważne jest zaangażowanie, czyli tak jak ty powiedziałeś, ten proces wchodzenia do celu. Ta górka, mi się to tak kojarzy, no nie?
Mhm.
Że często wymyślamy sobie, albo obrazowo powiedziałbym to tak. Mama czasem mówi do swojego syna.
Zeniu,
Skrót od Zenek.
Zeniu, informatyka to jest świetna dla ciebie przyszłość. Z tego będą pieniądze.
Mhm.
Czyli cel magister inżynier informatyki, no nie?
Mhm. Mhm.
Ale jeśli dla tego Zenia proces, czyli studia będą męczarnią, to co za przyjemność, jest duże prawdopodobieństwo, czy potwierdzasz to?
Mhm.
Jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu ten Zeniu nie przetrwa tej wspinaczki, no nie?
Nie przetrwa tej próby. No tak, tak.
To nawet ci ludzie sukcesu, o których często mówisz w naszych odcinkach, no nie?
Mhm. Mhm.
To są właśnie ludzie, którzy już weszli na ten szczyt, no nie?
Mhm.
Rozglądają się wokół siebie i myślą, kurde, po pierwsze jestem tu sam, a po drugie jestem i co dalej, no nie? W sensie ten dreszczyk emocji trwał przez całą tą drogę, jestem na szczycie, jestem sam, często straciłem to, co najważniejsze, no nie?
Mhm. No właśnie. Mhm. Mhm.
I ten proces, bo za wszelką cenę, no nie?
Bo za wszelką cenę to realizowałeś, nie? No.
No i
Dlatego jeżeli skupimy się na celu, no to dla nas każdy dzień jest dla nas frajdą, no nie?
tak.
Bo mimo, że są trudności, to są te wyzwania, które dają mi satysfakcję pod koniec dnia.
No dokładnie tak. Tak. Dlatego fajnie tu powiedziałeś, zapomnij o celu, no nie?
No.
I zabieraj się za proces.
Tak.
Czwarty krok nazywają jako weryfikacja.
Mhm.
Czyli te nasze takie punkty kontrolne, odliczanie do celu. To w wojsku to jest zastosowane, popatrz się.
Że jak?
W wojsku są kreseczki, jak w więzieniu, nie wiem dlaczego tak samo, i tam się skreśla po 10 dni, ile ci tam zostało do...
Mhm. Aha. No. Mhm. Mhm. Aha. Ale to jest też właśnie, to mówisz, że to samo skreślanie już powoduje w naszym mózgu zastrzyk dopaminy. Zrealizowałem to. Zrealizowałem to.
Let's start with a stretch and down.
Okay, now you try.
Wystarczy sobie wydrukować kalendarz, kartka papieru na 30 kratek, 30 dni.
No. Tak. Tak.
Zaznacz, czy dzisiaj ćwiczyłeś, czy dzisiaj ćwiczyłeś, czy dzisiaj ćwiczyłeś.
Aha.
Dobra, raz przerwiesz, nie przejmuj się.
Tak.
To się może zdarzyć, tylko wróć na dobre tory.
Aha. Tak, tak.
Pamiętaj, żeby nie mieć więcej niż 2 dni przerwy. Jeden może się zdarzyć, może ci coś wypaść, może ci się nie chcieć nawet, ale wróć na to kolejnego dnia.
Aha. Ciekawe. Tak, tak. A rzeczywiście fajnie jest wykreślać.
No.
Oni jeszcze mówią też o prowadzeniu dziennika i podsumowaniach tygodniowych, ale to już Michał nam o tym dużo lepiej.
Mhm. Przegląd tygodniowy też jest właśnie taki odcinek na naszym kanale RTCK.
Tak.
Przegląd tygodniowy, ważna rzecz, żeby przejrzeć to wszystko, co chcieliśmy zrealizować, co możemy robić lepiej i tak dalej.
Tak. Tak.
Nie?
No i amerykańscy panowie kończą o złożoności i skomplikowaniu, czyli ten piąty element taki, który nam pozwala realizować te cele lub nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli te nasze cele, jeśli są dla nas za proste lub zbyt skomplikowane, no to
Mhm. Mhm. Cele powinny nas jednak trochę wypychać z tej strefy komfortu, nie?
tak.
Że nie jest nam tak dobrze, ciepło i wszystko jest wygodnie, tylko jednak trochę czuję ten stres, nie?
Mhm.
Stres nas motywuje do działania.
No.
To jest niesamowite, że jak w dwójkę coś robimy, to idzie do przodu.
No nie, że no.
Wyobraź sobie, że pojedynkę kręcimy to show.
No.
Na przykład musiałbyś sam kręcić to show.
No ja bym wstał i co bym? I tak bym wystał odcinek.
Ale <laughs> no tak, ale nawet jakbyś już mówił i tutaj performance robił jakiś...
Bez ciebie sobie nie wyobrażam. Nie, no. No.
I'm sexy and I know it.
To ile odcinków byś wytrwał, nie?
No. A idź.
Wiesz, jak fajnie się robi w dwójkę? Tutaj takiego
Nie no, nie, właśnie wiem, dlatego no.
znajdź jakąś osobę, która będzie razem z tobą realizować cele.
No to też jest ciekawe. To.
To się nazywa po angielsku accountability partner. Jest taka strona właśnie, gdzie możesz połączyć się z osobą, która równo z tobą na drugim końcu świata realizuje podobne zadanie. Wyszukujesz sobie temat zadania, czas i łączycie się, jesteście na kamerze i możecie razem pracować na przykład nad pisaniem jakiejś pracy magisterskiej.
Tak. Stary, to jest niesamowita sprawa.
No.
Jest szansa, magisterkę pisałbym krócej niż <laughs> 5 lat.
No. 5 lat pisałeś magisterkę? Tak odkładałeś to? Miałeś inne plany, nie?
Chłopie.
Nie było to twoim priorytetem, nie? Priorytet?
Ale better than perfect.
A tak. <laughs> Jeszcze a propos celów, ostatni tip na koniec. Więcej tipów znajdziecie w kursie Osiągnij swoje cele, który jest na Akademii RTCK. I jeszcze jeden tip, który chciałem dodać. Stosujmy gradację celów. Jest to coś, co może nam pomóc. Jeżeli wyznaczamy sobie cel napisać książkę, która będzie bestsellerem, no to to jest dość spore, nie?
Mhm. Tak. Tak.
Powiedzieliśmy już, że podziel cel na pół, czyli taką liczbę dość realną sobie ustal, ale też wyznacz cel taki podstawowy, cel <laughs> poniekąd, cel podstawowy, cel lepszy i cel najlepszy.
Aha. Mhm. Czyli priorytetyzowanie. Priorytetyzowanie celów? Mhm.
Czyli co musiałoby się stać podstawowo, czyli tak, żebyś w ogóle był zadowolony, żebyś w ogóle mógł chcieć się za to zabrać.
Trzy poziomy. Tak.
Okej, chcę, żeby sprzedało się 1000 książek. To jest cel dla ciebie twój na przykład podstawowy. A może to jest za duży.
Aha.
Chcesz na przykład, żeby Sprzedać 100 książek. To jest twój cel podstawowy.
Aha. Aha.
Cel lepszy to jest taki, że sprzedasz 1000 książek, a cel najlepszy, że zostanie się bestsellerem. I podczas pracy nad tym celem zadajesz sobie pytanie, co musi się stać, żeby z celu podstawowego wyjść na cel lepszy i najlepszy.
Tak. Mhm. A jest jeszcze druga... Tak, ale jest też jeszcze druga korzyść, a pewnie jest ich jeszcze więcej. Kiedy osiągniesz poziom pierwszy, będziesz dużo więcej wiedział o tym, jak osiągnąć poziom drugi, niż na początku realizacji poziomu pierwszego.
Na koniec, z okazji tego, że to jest 10. odcinek,
Wow.
dasz wiarę? 10. odcinek też, jak ty mówisz, jubileusz.
Ty, komu się to chce kręcić, montować, oglądać?
Jubileusz. Komuś się to chce oglądać w ogóle. Jeżeli ktoś ogląda 10 wszystkich odcinków, niech napisze to w komentarzu.
Tak?
Widziałem wszystkie 10 odcinków i z tych osób, które widziały te 10 odcinków, wybierzemy...
Tak? Tak. Udostępniły następnym 10 osobom.
<laughs> No byłoby miło, no nie? Ale myślę, że zrobimy taki konkurs, że będzie można wygrać właśnie ten kurs Osiągnij swoje cele.
Skalujemy. Tak.
Warunek jest taki: udostępnić, polubić oraz zobaczyć wszystkie 10 odcinków i napisać, który odcinek wam się najbardziej podobał.
Tak. Obejrzeć wszystkie. I dlaczego?
Czyli tylko jedyna rzecz, którą warto, żebyście napisali pod tym filmem, to jest, jeżeli chcecie wziąć udział w losowaniu, wybierzcie jeden odcinek, czyli napiszcie tytuł odcinka i dlaczego. I ta definicja dlaczego, to będziemy wybierać z tego osobę, która najbardziej się zaangażowała w nasze show, czyli zobaczyła 10 odcinków i napisała komentarz.
Tak.
Chcemy was za to nagrodzić, że podejmujecie za działanie, że jesteście z nami i dać dostęp do naszego kursu w Akademii RTCK Osiągnij swoje cele.
Kończymy?
Kończmy.
Ty najlepiej kończysz.
Ty najlepiej zaczynasz. Prześledźcie swoje cele, postanowienia, przekujcie je wedle tego procesu w codzienne czynności. Weźcie udział w konkursie, napiszcie w komentarzu pytanie konkursowe i do zobaczenia już za tydzień o godzinie 10 na kanale RTCK TV.
A jeśli od zawsze marzycie, żeby zacząć gotować, skontaktujcie się z Michałem. On już dawno to robi.
Gotować? Gotowanie to jest bardzo...
Gotujesz, nie? Mówię, że gotujesz.
Tak.
Pieczesz chleb.
O, chleb piekę.
Michał jest człowiekiem wielu talentów, również kulinarnych.
To samo mógłbym powiedzieć o tobie.
Ale po prostu pożegnajmy się. Cześć!
Cześć. Nie, to ty, cześć.
Ty masz 30 lat?
Ja jeszcze nie. Ja za 2 miesiące.
A pierdzielisz.
No.
Poważnie?
No. 29 jeszcze.
Taka różnica wieku?
No właśnie, nie pomyślałbyś, nie?
Michał mógłby być moim Synem.
Tak, dlatego ja bardzo dużo czerpię od ciebie, jak ty się włączasz w moje punkty.
Michał, jeszcze przyjemniej mi stać koło ciebie, młodzieniaszku.
Tak. No więc raz, że ty masz tyle mnóstwo zainteresowań, że łatwo odnajdujemy tematy, to też te technologie cię tak ciekawią, że zawsze jak mam jakiś problem techniczny, to mi pomożesz.
Tak.
Ty jesteś taką złotą rączką w naszych live streamach na przykład.
Michaszek, będziesz czegoś chciał? Powiedz potem. A, słuchajcie, on się dowiedział w poprzednim odcinku, że podwójna porcja obiadu na mnie czeka. Już wiem.
Tak, bo nagrywałem dwa odcinki naraz, jesteśmy już trochę <laughs> głodni i okazuje się...
Grzegorz.
Tak.
Nie wiem, czy będzie na dwa dania. Dobra.
Piotr, no ale no właśnie to strasznie długo mógłbym cię definiować, cały odcinek byśmy musieli ten, no nie? Ale Piotr mi podsyła bardzo ciekawe treści na prywatnym kanale naszym.
Ty, ale ja już ci powiedziałem, nie dam ci tego jedzenia.
Nie, że nie chodzi o jedzenie.
Ujmę jak najwięcej, bo to jednak, no nie?
Mhm. Tak.
Less is more.
Tak. No i następna rzecz.
Less is more. Dobrze się nauczyłem?
Wow, to znaczy mniej znaczy więcej.
Za drugim razem dopiero. A jak to będzie po łacinie? Nasz kolego?
Hereditas nihil aliud est quam defunctus habuerit?
Maxilla i mandibula. Szczęka i żuchwa. Jak ruszasz, to jest vlog.
Jak?
Jak ruszasz, to jest vlog.
Vlog to znaczy?
No, że można coś powiedzieć. Maxilla i mandibula. W ruchu. Wtedy jest momentum.
Trudne. Trudne <laughs> są twoje wywody.